Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Drogie siostry, drodzy bracia, czy mimo tego przygotowawczego troszkę zamieszania, które towarzyszyło nam rozpoczęciu dzisiejszej Eucharystii, czy czujecie już tę atmosferę wokół tej kaplicy, tej świątyni, małej świątyni Jezusa Chrystusa? To ten sam Duch Święty, ta sama atmosfera, która spowiła wtedy wzgórze świątynne w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy apostołowie napełnieni darami Ducha Świętego wyszli z ogromną radością, entuzjazmem, z odwagą na ulicę Jerozolimy, by zwiastować obecnemu tam światu, jak słyszeliśmy z dzisiejszego pierwszego czytania, przedstawicieli wobec wszystkich, przedstawicieli niemal wszystkich narodów, które wtedy w Imperium Rzymskim miały znaczenie, prawdę o zmartwychwstałym. A było komu tę prawdę zwiastować, jak właśnie przed chwilą usłyszeliśmy. A też musimy mieć świadomość ich stanu psychicznego, który poprzedzał to wielkie wydarzenie Pięćdziesiątnicy. Oni byli zalęknieni. Ich nie było stać, żeby wyjść z wieczernika w przestrzeni dnia na ulicę Jerozolimy, bo obawiali się, że Sanhedryn, że faryzeusze i saduceusze zrobią z nim taki sam porządek, jak zrobili z Jezusem Chrystusem. Mamy świadomość, że to były dopiero pierwsze dni, pierwszych 50 dni po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Ogromny szum, powiedzielibyśmy językiem dzisiejszym, medialny szum, który się wytworzył wokół osoby Jezusa Chrystusa. I ci zalęknieni, przestraszeni apostołowie, mało tego, apostołowie, których opuścił Jezus, oni byli świadkami wniebowstąpienia 10 dni wcześniej, ale przez tych 10 dni pozostawali jak sieroty, jak dzieci pozostawione bez opieki rodziców. Właściwie mieli opiekę najlepszą, Matki Najświętszej, która była wraz z nimi w wieczerniku i stanowiła taki zwornik modlitewny, zachęcający, by każdego dnia rozmawiali z Synem, który już jest w niebie.
Ale nie spodziewali się. Nie spodziewali się tego, co się wydarzy w dniu Pięćdziesiątnicy. Moi drodzy, czy wy dzisiaj, tu i teraz, słyszycie to tęskne wołanie o Ducha Świętego, które płynie z dzisiejszej pięknej liturgii Niedzieli Zesłania Ducha Świętego? Słyszymy to słyszeliśmy szczególnie podczas refrenu psalmu responsoryjnego, w którym pięknie wyśpiewaliśmy: niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Tak jak przed 40 laty, tak i dzisiaj, jako spadkobiercy świętego Jana Pawła II wołamy za nim. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, polskiej ziemi. Tak bardzo tej odnowy potrzebujemy w naszej ukochanej ojczyźnie. Tak bardzo potrzebuje tej odnowy Twój święty Kościół. Tak bardzo tej odnowy potrzebują pasterze Kościoła i wszyscy wierni. Tak bardzo tej odnowy potrzebują nasze polskie rodziny i cały nasz wspaniały naród. A w kimże, drogie siostry i bracia, będziemy szukać pomocy? W kimże będziemy szukać ocalenia i odnowy, jeśli nie w Stwórcy i Ożywicielu wszystkiego? Przecież, jak usłyszeliśmy, bez Jego tchnienia nic nie ma wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Siostry i bracia, kiedy nasze życie codzienne pogrążone jest w zalewie konsumpcji, w takim codziennym zabieganiu o mnożenie dóbr materialnych, ale również w tym zabieganiu o to, by nasze dzieci miały spokojne i dobre życie. Warto też wołać do Boga słowami modlitwy dzisiejszego dnia. Ześlij dary Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w serca wiernych tych cudów, które zdziałałeś w początkach głoszenia Ewangelii. To usłyszeliśmy w modlitwie na rozpoczęcie dzisiejszej Eucharystii. A o cudach tych mówią nam dzisiaj dzieje apostolskie. Ci, którzy znajdowali się razem na tym samym miejscu, wskutek napełnienia Duchem Świętym stali się jednym ciałem, stali się wspólnotą wiary, stali się Chrystusowym świętym Kościołem.
Napełnieni i napojeni Duchem Świętym stali się zdolni wyznać, że Jezus jest Panem, że Jezus jest Bogiem. Dzieje apostolskie przekazują nam, że wskutek napełnienia Duchem Świętym zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Pewnie część młodzieży powiedziałaby, że Duchu Święty zstąp na nas dzisiaj, bo zyskamy nowe, nowe talenty, będziemy mogli od tego momentu mówić obcymi językami. To mówienie, ten dar mówienia obcymi językami oznacza to, że mogli wobec zgromadzonego tłumu, jak słyszymy z Dziejów Apostolskich, dzięki darom Ducha Świętego przemawiając, używając, jak mówią bibliści, uroczystego tonu, mówić z entuzjazmem o Jezusie Chrystusie. To, o czym powiedziałem. Nie było to łatwe i nie było to normalne, bowiem oni byli zalęknieni, byli przestraszeni, a nagle wychodzą na ulicę Jerozolimy, głosząc Ewangelię Jezusową. Niektórzy spośród słuchających nawet podejrzewali, że napili się młodego wina, bo przecież to niemożliwe, żeby ci przestraszeni tchórze nagle wyszli z takim ogromnym entuzjazmem i głosili tę nową naukę. A to nie było nowe wino. To były dary Ducha Świętego, które spowodowały absolutną przemianę w ich sercu, które spowodowały, że stali się zupełnie innymi ludźmi. To, czego tak nam bardzo brakuje w dzisiejszych czasach, właśnie takiego entuzjazmu w głoszeniu Ewangelii Chrystusowej. Dlatego też proszę i apeluję w ten dzisiejszy uroczysty dzień zesłania Ducha Świętego, Duchu Święty, odnów serca wszystkich kapłanów, wszystkich nas pasterzy, abyśmy głosząc Twoją świętą Ewangelię nie czynili tego w sposób byle jaki, rzemieślniczy, ale byśmy ją przekazywali jako świadectwo czegoś, co przeżywamy w swoim życiu i w każdej chwili. Tak bardzo brakuje nam w dzisiejszych czasach entuzjazmu w głoszeniu Słowa Bożego. Tak bardzo brakuje nam świadectwa w głoszeniu Słowa Bożego. Tak bardzo brakuje nam tego, co by sprawiło, że właśnie tego dnia po wysłuchaniu Słowa Bożego, również i tu, i teraz, w tym dzisiejszym świecie, wiele tysięcy ludzi uwierzy w Chrystusa. Ufamy, że tak się dzieje.
Nie jestem godzien porównywać się z żadnym z apostołów, a z pewnością nie jestem godzien, aby porównywać się z świętym Piotrem, ale w największej pokorze staję dzisiaj wobec was, siostry i bracia, wobec naszego Pana Jezusa Chrystusa, zgromadzonych wszystkich wokół Chrystusowego ołtarza, zgromadzonych tutaj, ale dzięki również tej nowoczesnej technologii, gromadzących się w wielu miejscach w naszej ojczyźnie i na całym świecie. W największej pokorze staję przed wami, będącymi aktualnie w wielu krajach na całym świecie, by powiedzieć wam, że Jezus prawdziwie zmartwychwstał, że zmartwychwstał dla ciebie i dla mnie. By powiedzieć ci, że Jezus to nie jest tylko fakt historyczny, to nie jest tylko osoba historyczna, który urodził się, wychował, żył, nauczał, czynił cuda. Został osądzony, okrutnie skatowany i powieszony na drzewie krzyża. Że Jezus został pochowany w grobie, jak mówi Pismo, ale ten sam Jezus zmartwychwstał trzeciego dnia, wstąpił do nieba w 40. dniu po zmartwychwstaniu, a dzisiaj, w dniu Pięćdziesiątnicy, zsyła na nas wszystkich swojego Ducha Świętego. Poczujcie, siostry i bracia, Jego boską moc podczas tej świętej Eucharystii, w tym jakże symbolicznym wieczerniku, też na piętrze, jak już wspomniałem na początku mszy świętej. Poczują tę Jego boską moc, szczególnie ci, siostry i bracia, którzy dzisiaj przyjmą Go w niezwykłym darze sakramentu bierzmowania. Otrzymacie dary nie po to, byście się sami nimi wzmocnili. To nie jest tylko wzmocnienie dla was, ale otrzymacie te dary, byście również z tym wzmocnieniem Ducha Świętego wyszli, jak apostołowie, na ulice naszych miast i wsi, i byście swoją postawą życia dawali świadectwo, że jesteście uczniami Jezusa Chrystusa. Taki jest sens tego niezwykłego, wielkiego cudu, którego stajecie się uczestnikami. Bowiem sakrament bierzmowania w dniu zesłania Ducha Świętego jest niezwykłym darem niebios. Stajecie w szeregu tych wszystkich, którzy w dniu Pięćdziesiątnicy zostali dotknięci przez Ducha Świętego. Ale czy to oznacza, że tylko tych tutaj dwóch obecnych zostanie dotkniętych w sposób szczególny przez Ducha Świętego, a my jak takie Boże sierotki wyjdziemy z tej kaplicy i powiemy: dla nas zabrakło darów Twoich, Panie? Nie, siostry i bracia. Duch Święty dotknie każdej i każdego z nas, którzy z otwartym sercem zechcecie przyjąć te dary, które dla nas Bóg przygotował na tę dzisiejszą uroczystą chwilę. Z dalszego opisu wydarzeń Pięćdziesiątnicy wynika, że Żydzi ze wszystkich krajów oraz cudzoziemcy rozumieli słowa wypowiedziane przez apostołów. Jak to możliwe? Fakt ten napełnił ich zdziwieniem, bo każdy z uczestników tego wydarzenia słyszał apostołów w swoim własnym języku ojczystym, mimo że nie ulega wątpliwości, że samym apostołom wydawało się, że przecież przemawiają w swoim ojczystym aramejskim języku. Siostry i bracia, dar Pięćdziesiątnicy był również darem i cudem słyszenia. Nie zwracamy na to uwagi. Był darem słyszenia. Dlatego oznacza podwójny cud. Dar cudu mówienia obcymi językami, którego dostąpili apostołowie, ale i cudu słyszenia tych języków. Jedni w duchu mówią, drudzy ogarnięci Duchem Świętym słyszą, a treścią tego mówienia i słyszenia są wielkie dzieła Boże, słyszymy z Dziejów Apostolskich. I tego wszystkiego nam dzisiaj bardzo, bardzo potrzeba. Zwłaszcza przekazywania światu z zachwytem i entuzjazmem tego wszystkiego, co Duch Święty pozwala mówić i tak jak pozwala wyjaśniać. Sekwencja wskazuje, którą usłyszeliśmy, też na jeszcze jeden inny cud, na inne cuda, które Boży Duch zdolny jest zdziałać, zwłaszcza w naszych ludzkich sercach. Potrafi obmyć co nieświęte, potrafi oschłym wlać zachętę, potrafi leczyć serca rany, nagiąć to, co czasami w życiu jest bardzo harde, potrafi rozgrzać najbardziej zatwardziałe serca i znaleźć i poprowadzić zabłąkane. Wierzącym Bogu ufającym nie skąpi siedmiorakich darów. Moi drodzy, czy czujecie tę niezwykłą atmosferę Ducha Bożego, który nadchodzi, by odnowić nasze oblicze, by odnowić naszą duszę, by odnowić nasze rodziny, naszą ojczyznę?
Dlatego też wołajmy i my, zgromadzeni wokół Chrystusowego ołtarza, podczas tej dzisiejszej Eucharystii, wołajmy z głębi naszych serc. Niech zstąpi Duch Twój. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze tej ziemi, polskiej ziemi. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych Twoją miłością.